Cześć. Ja tak chciałem przestrzec wszystkich tych, którzy skorzystają z usług ich tam takich są te, co oni się tak reklamują. Gadają takie różne te, że oni takie różne te robią. No i mi zrobili też ten. Pierwsze co powiedzieli, to że trzeba u mnie zrobić siorbanie sadła. Nie wiedziałem czemu, po co, do czego to jest potrzebne, ale żem się zgodził. Zrobili mi za to, ale później się okazało, że zrobił się taki skutek uboczny. Ścierwo kalwaryjskie wlazło mi na grzbiet, trzyma mnie do dzisiaj. A co za tym idzie, pajączkowanie zaćmione. Powiedzieli, że jedyny ratunek zrobić werbunkowe, mściwe poszukiwanie mściwych i zaciekłych wirusów. Po czym usunąć będzie konieczne jednostki myślowe, co mnie strasznie przeraziło, ale nie przeszkodzaj. No, jemu też to zrobili. Usunęli wszystkie jednostki myślowe z myślą taką, że wszystko ulegnie resocjalizacji, rehabilitacji. Ale jak widać nie minęło. Ja teraz nie wiem, co mam zrobić, czy się na to zgodzić, na dalszą terapię. Ale gadali, że to za darmo będzie. No i za darmo, że naprawią wszystkie te uboczne, te usterki takie, co mi się porobiły. No mogę nawet, albo nie pokorzę, bo się przerazita. Ale to nie jest takie groźne, jak to tylko wygląda. Groźniejsze jest później te mrowinie Walkusia. To już naprawdę. Oni robili jeszcze takie jakieś cedzenie wód odbytnicznych. No, ale i tak nie pomogło. No dobra, no weź przestań. No. Oni to wiedzą. Tak. No i